Zobaczcie mordeczki. Na Radom idę w hełmofonie z czołgu T trzydzieści cztery. O. Idę z kolegą, jesteśmy zaproszeni do kogoś na obiad. Idziemy. <laughs> Ciekawe co powiedzą, jak wejdę w hełmofonie. No, idę sobie przez Radom <laughs> w hełmofonie. Muszę się wrócić, bo kolega kurtki zapomniał. Jestem na przystanku w Radomiu. O, Radom. Idę drogą wylotową na Kielce. Na środku chodnika zostawił hulajnogę elektryczną. Płytki dla niewidomych. O, płytki dla niewidomych. Motor pojechał, motor. O, jestem gdzieś w parku jakimś w Radomiu. Tam coś kidacze, jakieś wrony kraczą. Słupkiem pokiwam sobie. Zobaczcie, stoję sobie przed galerią słoneczną. Jest motor. Daj mu po garach. Nie da. O! Poszedł! Zobaczcie. Hulajnoga na samym środku. I gdacze kurna na mnie. Hulajnogę tak zostawiają. O, następny motor. Autobusy zapłakane deszczem. Z autobusu, o. Idę w hełmofonie yy, do kebaba Massimo. Normalnie. Kebaba będę zamawiał w hełmofonie. Yy, no nie wiem, czy to dobry pomysł. Wygląda trochę jak Gustlik z czterech pancernych. Ja, grab, Bóg, sosna, jak mnie słyszycie, odbiór. Idę sobie właśnie na kebaba. E, dzisiaj już ostatni dzień jestem w Radomiu, jutro jadę do domu. Będę próbował te filmy zmontować, co nagrałem w Łodzi. O. Tak sobie idziemy, tu macie Radom. Wieczorową porą. Zobaczcie mordeczki. Jem kebaba w kebabie Massimo. Pozdrowienia. No. Byłem na kebabie, zjadłem sobie kebaba. Yy, porozmawiałem sobie z właścicielem tego baru, tego kebaba. Bardzo przyjemny pan. Pozdrawiam. No, mordeczki, jutro jadę już do domu. Właśnie się będę za chwilę pakował, to są moje rzeczy. Się pakuję powoli, jutro rano jadę. Pozdrowienia, zostawcie subskrypcję, łapkę i komentarz. Cześć, trzymajcie się.